Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj dla Was upiekę babeczkę. A co to będzie? Będzie to babka waniliowa, a więc zaczynajmy. Wbijamy sobie na początek 4 jajka. Ok, jajka mamy wbite. Teraz sobie wsypujemy cukier oraz dodajemy cukier waniliowy i będziemy ubijać na puszystą masę. Jajka mamy ubite na puszystą masę. Teraz dodam jeszcze troszeczkę ekstraktu z wanilii, żeby podkręcić na smak tej babeczki. Wlejemy olej. Delikatnie jeszcze wymiksujemy, ale to tylko chwilę, do połączenia się składników. Teraz dołożymy budyń. Ja mam budyń waniliowy. Przesieję go. Ok. I teraz będziemy przesiewać mąkę z proszkiem do pieczenia. Najpierw dam proszek do pieczenia. Też przesieję. I będę wsypywać mąkę partiami. I będę mieszać delikatnie łychą. Ok, teraz będzie druga partia. Ciasto mamy wyrobione. I teraz nic nam nie pozostało, jak wylać do formy, czy wyłożyć. Ja mam tutaj formę wysmarowaną masłem i posypaną kaszą manną.
I ciasto ląduje w piekarniku nagrzanym na 160 stopni i pieczymy około 40-45 minut. Babeczkę mamy upieczoną, mi już zdążyła przestygnąć. Tak się prezentuje. Teraz sobie ją poleję czekoladą. Ja mam tutaj rozpuszczoną czekoladę białą. Polana czekoladą. Ja sobie jeszcze tutaj takimi perełkami ją posypię. I będziemy czekać, aż nam zastygnie czekolada. I wtedy pokażę Wam, jak wygląda ona w środku. Czekolada zastygła i teraz będziemy ją rozkrawać. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Babeczka tak się prezentuje. Coś takiego. A więc kochani, jeśli macie ochotę na tą babeczkę, zapraszam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.